Witajcie w części ósmej swetra na szydełku krok po kroku. Jeżeli znalazłeś się tutaj przypadkowo, to tutaj masz link, żeby oglądać tą serię od pierwszej części. Teraz czas połączyć przód i tył, tak więc pokażę Wam, jak to zrobić. Przyszedł czas na złączenie naszych części i najpierw zajmiemy się łączeniem na ramionkach, żeby wyszło o tak pięknie jak tutaj. Będziemy łączyć nasze jasno-różowe elementy i przygotujcie sobie znaczniki, bo będą one niezbędne, ułatwią nam pracę. Oczywiście będziemy pracować na lewej stronie, tak więc obracamy sobie wszystko, wywijamy na drugą stronę. Łapiemy zaznaczniki i yy, gorąco polecam najpierw zaznaczyć sobie narożnik, bo jego będzie najłatwiej nam znaleźć. Tak więc szukamy środkowych słupków, bierzemy znacznik i łączymy te części ze sobą. Teraz weźmiemy sobie drugi znacznik i yy, no, musimy złapać te drugie końce. W momencie, kiedy musimy złączyć dwa elementy, które nie są identyczne, to bardzo ważne jest, żeby ciągle, wiecie, sprawdzać i kontrolować, jak to nam idzie po kolei. Ale bierzemy nitkę, robimy pętelkę i wbijamy się w nasz narożnik w miejsce ze znacznikiem. Przeciągamy nitkę i zanim jeszcze zaczniemy łączyć obie części, to ten znacznik, który sobie odpięliśmy, wbijmy sobie gdzieś tak pomiędzy. Ja zawsze tak luźno układam dwa elementy ze sobą, właśnie szczególnie jeśli nie są one identyczne. Wiecie, żeby nigdzie nie było jakoś tak za dużo, za mało. Więc będziemy teraz przerabiać oczkami ścisłymi cały ten element. Musimy wbić szydełko przez oczka z tego najbardziej górnego rzędu, przez jedną i drugą część pracy. Wziąć nitkę i przeciągnąć przez wszystkie oczka, które będą na szydełku. Jest to bardzo intuicyjne, tak więc poradzicie sobie. Używamy tutaj tego samego koloru nitki do łączenia na elemencie o tym samym kolorze, tak więc nie będzie widać w ogóle przejścia. Pozostajemy oczywiście na lewej stronie i tu już, słuchajcie, będzie dużo łatwiej, bo z racji tego, że plecy mamy w paski, to łatwo będzie nam wyznaczyć dokładnie tą samą wysokość, do którego będziemy chcieli łączyć przód z tyłem, czyli też zostawiać miejsce na rękaw. Ja chciałam mieć ten rękaw bardzo szeroki, dlatego zdecydowałam się właśnie przerabiać do tego, tego, tego ciemniejszego paska czerwonego.
I łatwo mogę sobie, wiecie, przenieść to na drugą stronę. Zaczynam oczywiście łączyć nasze oba elementy i zaczynam je łączyć w narożniku na dole, bo tam najłatwiej jest znaleźć środkowe słupki. I teraz tu będzie to właśnie najlepiej widać. Te dwa elementy no nie są idealne, tak więc skupiam się na tym, żeby jedna i druga część leżała bardzo luźno, żeby nigdzie się nic nie naciągało. I dopiero wtedy będę zabierać się za łączenie. Polecam wbić tych znaczników jak najwięcej, no bo będzie to taki spoko checkpoint po prostu w trakcie łączenia. Dla potwierdzenia tego, że jesteśmy w ogóle w dobrym miejscu, to odwracam sobie też oczywiście pracę na część z sercem i patrzę mniej więcej, gdzie po tej stronie wypada to miejsce łączenia. Jest to tak zaraz nad tym jasnym paskiem różowym i tutaj wyszło mi dokładnie tak samo, tak więc sukces. Też skontrolujcie to, jak to wypada u Was, żeby wiecie, nie było jakiejś takiej mega różnicy. Ok, ja sobie obrócę y, całość, żeby mieć serce na górze, bo osobiście wolę pracować od dołu do góry, ale jakby możecie wybrać, jak wam wygodniej. Zdecydowałam się łączyć te obie części tym środkowym kolorem czerwonym. Tak więc wyjmuję znacznik z narożnika, wbijam się szydełkiem w środkowe słupki i całość będę przerabiać oczkami ścisłymi, dokładnie tak samo jak elementy na ramionach. Musicie znajdować przestrzenie między splotami na tej samej wysokości, pomiędzy jedną a drugą stroną. Nie zawsze będą to takie idealne oczka, ale jakby spoko. Najważniejsze, żeby to było mniej więcej na tym samym poziomie, żebyście z tym nie walczyli za bardzo. Tak to powinno wyglądać. Mamy pięknie złączoną jedną i drugą stronę. Pamiętajcie, żeby po drugiej stronie powtórzyć oba te etapy. Już mamy wszystko gotowe, to wykręcamy sobie sweter na drugą stronę, pięknie połączony. Tadam! To już wszystko w tym filmie, tak więc zapraszam Was na kolejną część poradnika.